LeadVenture to gra dla menadżerów, która rozwija umiejętności zarządzania i przywództwo. Angażuje dzięki mechanizmom ze świata gier. To 3-miesięczna przygoda fabularna w jednym z 5 wybranych światów. Decydujesz się na jeden z nich, a my przygotujemy fascynującą podróż, na przykład w poszukiwaniu 7 cudów świata. A może w szpiegowską misję w klimacie agenta 007. Lub na podbój kosmosu. Drugi krok to wybór najważniejszych dla Twojej organizacji 6 kompetencji z aż 16 gotowych. Które z nich Ty wybierzesz? Zobacz, czy będzie to umiejętność delegowania zadań, a może skuteczność, efektywność osobista, udzielanie informacji zwrotnej, innowacja i kreatywność, umiejętność komunikacji biznesowej, przywództwo, coaching lub motywowanie, zarządzanie potencjałem, prezentacje publiczne i umiejętność opowiadania historii, umiejętności negocjacyjne, sprzedaż, zarządzanie zmianą, zarządzanie zespołem, budowanie strategii lub zarządzanie konfliktem. Z każdej z tych kategorii mamy gotowy pakiet mikrolearningowych materiałów premium, pigułek wiedzy takich jak infografiki, e-booki, kursy e-learningu, animacje i wideo. Przygoda trwa 3 miesiące, co tydzień graczy czeka nowa misja. Całą gotową grę przygotujemy dla Twojej firmy już w 7 dni. LeadVenture to gra, do której możesz zaprosić aż do 100 menadżerów z Twojej firmy jednocześnie. Wybierz fabułę, wybierz kompetencje i ruszamy.